Hej kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest Blue Monday, czyli najbardziej depresyjny dzień roku, a najbardziej depresyjny dzień roku w Łodzi, zobaczcie, przywitał takim słońcem, że po prostu przed chwilą siedziałam tutaj i medytowałam pół godziny, a Lola mi spała na kolanach, bo też zobaczcie, korzysta ze słoneczka i się opala i przysypia. Przysypiasz, Loluś? Tak? Co, kochanie moje? Co, pieski moje? No leż sobie, leż. Pięknie sobie leżysz. Ojej, jaki pies z głową w górę był. <laughs> Jaki pies z głową w górę był. Ślicznie. Dobra, ja zaraz, słuchajcie, wyciągam z wanny te kwiaty, które wczoraj myłam. Pokazywałam wam we wczorajszym vlogu i wstawiam kolejne, żeby je wypłukać, bo naprawdę u mnie się tak masakrycznie kurzy. Tego nie będę w tej metalowej wsadzać, w ogóle muszę go przesadzić, bo nie chcę tej doniczki. Ale go wstawię chyba do zlewu. Boję się, że jakaś reakcja w wannie będzie z tym metalem. No ten też potrzebuje, no wszystkie potrzebują mycia. Tamtego dużego to nie wiem, może pod prysznic, zobaczymy. W każdym razie tak, wyciągam kwiaty, wkładam kolejne i robię sobie śniadanie. Jeszcze nie wiem, co to będzie. Jest godzina 12:26. Myślę, że Lolek jeszcze będzie chciał na jeden krótki spacer pójść przed śniadaniem. Potem zawsze jak coś jem, to Lola nagle chce iść na spacer, nie? Tak? Będziesz chciała iść na spacer, Lola? Chcesz? Nie chcesz. Nie chcesz, bo zazwyczaj jak chcesz, to pokazujesz, tupiesz nogami w ogóle. Myślę, że dobrze się leży w słoneczku, tak? No tak, kot podrapał na żółte i ty też. Mhm. Ale przeciąganko dzisiaj od rana. Ale przeciąganko, no. Super pies. Brawo. Pięknie wyglądasz. Dobra. Ja się zabieram za ten dzień. Wypiłam już olej lniany i olej z czarnuszki i powiem wam, że moje przemyślenie, jak ludzie piszą, że olej z czarnuszki jest niedobry, moim zdaniem ten lniany jest dużo gorszy. Ten lubię, a ten to tak średnio mi. Znaczy piję, bo wiecie, jak ja sobie postanowię coś, że coś robię, to robię. I piję oba i nie zapominam i w ogóle, ale uważam, że ten z czarnuszki jest pyszny przy tym lnianym.
Kwiatki prawie wszystkie wróciły na swoje miejsce, od razu lepiej. Zobaczcie, jaka jest piękna moja monstera, do której mówię. Ja afirmuję, żeby rosła. Piękna i duża. I na śniadanie będzie proste, małe śniadanie. Może później sobie zrobię szakszukę na obiado lunch. Ale teraz mam tak, serek z miodem i kawę. I zaraz jeszcze siadam do planowania i tutaj do pisania moich notatek. I lecimy z tym dniem. No dobra, ja wychodzę. Słuchajcie, na sobie mam te misiowe spodnie z Adidasa. O, może tak wam pokażę, widać to? <laughs> To jest po prostu najwygodniejsze, co w życiu miałam. Naprawdę, one są takie miłe i fajne. A dzisiaj, mimo że świeci słońce, jest 3 stopnie i w ogóle jest taki chłodny wiatr, jest chłodno, więc założyłam sobie te spodnie, bo one też z daleka tak fajnie wyglądają. Podobają mi się. Moje Jordany, bluza w panterę, kurtka, torba na zakupy, bo idę tylko na chwilę do Lidla. I zaraz do Was wracam. No hej, hej, jestem z powrotem, wróciłam z Lidla i wiecie co, ostatnio się nie maluję, bo jakoś tak lubię swoją buzię teraz. W końcu, słuchajcie, od tych masażerów wszystkich nie wstaję, a nawet jak wstaję, to się wymasuję i wyglądam super, także dziewczyny, kupcie sobie cokolwiek do masowania. Ja nawet widziałam teraz w Lidlu są te masażery różne. W Rossmannie są wszędzie chyba teraz cokolwiek do masowania znajdziecie, guasze czy tam ten. No i tak, jakoś ostatnio, jak zrobiłam sobie te brwi i teraz mam takie ładne, no to wiadomo, oczywiście, że się wolę w makijażu, ale jakoś tak, nie wiem, lubię siebie. Wcześniej tak miałam, że wiecie, nie mogłam na siebie patrzeć i w ogóle, bo właśnie wstawałam jak te ryby takie, wiecie, są takie okrągłe, kolczaste, zajebiste, to po prostu ja się tak czułam. Ale poszłam do Lidla, w ogóle teraz mam nowy, testuję nowy patent, bo w zeszłym roku robiłam tak, że chodziłam raz w tygodniu na zakupy, ale raz, że wiecie, mam różne fazy i różne rzeczy mi się w ciągu tygodnia przypominają, na które miałabym ochotę.
A dwa, teraz te zakupy są takie drogie, no, nie wiem, chcę przetestować sobie teraz przez miesiąc, że będę robić mniejsza częściej i zobaczymy, jak to, wiecie, z kasą wyjdzie, bo no to też tak jest, że ja przynajmniej tak mam, że mi się po prostu dużo rzeczy na zakupach podoba, bo tak jak nienawidzę zwykłych zakupów, po prostu na zakupy spożywcze to mogłabym chodzić zawsze. No i tak, teraz kupiłam, tylko że dużo kupiłam różnych rzeczy. Kupiłam dwie takie siatki i zapłaciłam 200 chyba 4 złote. I w ogóle teraz jest jakiś, słuchajcie, tydzień azjatycki i prawdziwe są koreańskie zupki. I to jest, słuchajcie, ramen o smaku carbonara z żółtym serem. I w ogóle nigdy nie jadłam takich prawdziwych. Jakie w ogóle cute to opakowanie. Zawsze jak oglądam jakieś dziewczyny na YouTubie, właśnie z takich krajów azjatyckich, pokazują takie to. I jeden tu jest hot chicken i jeszcze wzięłam jeden taki różowy. Ile to kosztowało? Właśnie nie było tam ceny, podejrzewam, że to było jakieś strasznie drogie. 7,50 taka jedna zupka. No ale nic, miałam ochotę. Ja czasem w ogóle ostatnio mam tak, że chce mi się czegoś słodkiego i po prostu nic mi nie pasuje. A, i mówiłam wam ostatnio, pokazywałam wam ten sernik nowojorski, który jakoś kupiłam przed świętami, był pyszny, a teraz kupiłam i był w ogóle obrzydliwy, więc nie wiem, kiedy źle lub dobrze trafiłam, ale no i generalnie ostatnio właśnie coś bym zjadła słodkiego, ale nic mi nie pasuje. I najchętniej właśnie bym zjadła jakieś chipsy albo nie wiem, coś takiego, zupkę chińską. Wzięłam tą bułkę paryską. I wzięłam tak. W ogóle wczoraj myślałam nad tym, jaką tu teraz zrobić sałatkę, bo mówiłam wam, że cały czas jestem w tej fazie, żeby jeść jak najbardziej różnorodnie, jak najwięcej warzyw i stwierdziłam, że będę sobie robić zupę i sałatkę, bo w sumie <laughs> w zeszłym tygodniu, jak zrobiłam sobie taki gar zupy i pojemnik sałatki, no to jeszcze na dzisiaj mam, czy tam na jutro, bo pewnie dzisiaj zrobię sałatkę. Na dzisiaj jeszcze jakby na jeden dzień mam zupę, sałatkę wczoraj skończyłam, nie pamiętam, kiedy ją zrobiłam. I zaczęłam googlować jakieś różne sałatki, na co bym miała ochotę, bo ja wcześniej robiłam, wiecie, takie sałatki bardziej śródziemnomorskie, typu feta, oliwki, papryka, pomidor, takie bardziej świeże. A ostatnio, odkąd zrobiłam tą taką jarzynową, to chodzą za mną te takie bardziej jarzynowe, jarzynowe, majonezowe, o. Takie cięższe może. Ale to nic. I wczoraj właśnie przypomniało mi się, że kiedyś robiłam taką sałatkę z selerem. Takim ze słoiczka. Zaraz wam pokażę tylko, gdzie ty jesteś, selerze? No nie mówcie, że ja go nie kupiłam w końcu. Nie, jest, uff. Z takim selerem. To jest seler wiórki konserwowy, to jest?
Chyba tak to się mówi. I potem jeszcze, w ogóle totalnie niezależnie, idąc przez warzywa, o, seler naciowy na mnie patrzy. Ja kiedyś lubiłam seler naciowy taki po prostu z dipem albo z humusem. Mówię, kurde, zrobiłam sobie takie zielone smoothie, bo mam tak, mam ogórka i zrobię sobie, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj, czy jutro na śniadanie, ale mam ochotę na takie smoothie. Seler, ogórek, kiwi, wzięłam 2 kiwi, sok ananasowy, ten taki świeży, trochę wiecie, żeby to czymś rozcieńczyć, żeby nie była woda. O, w ogóle to kupiłam, to jest zajebiste, jak ktoś to polecał, że to w ogóle, właśnie jestem ciekawa, ile to kosztowało, bo to podobno normalnie w sklepach kosztuje 2 dychy. A tu też 2 dychy. No może, nie wiem, w każdym razie i tak zajebiste, bo to jest, słuchajcie, imbir z kurkumą i cytryną. I ja sobie będę tego dolewać po prostu do mojej mieszanki wody z miodem i z pyłkiem. Oczywiście można sobie wyciskać imbir i cytrynę, ale nie wiem, ja w ogóle miałam jakiś niefart do cytryn ostatnio, nie wiem ile razy kupowałam i wszystkie były tak gorzkie, obrzydliwe, nawet te bio, nawet jak myłam skórkę, zdejmowałam, no, masakra, taką chemią śmierdziały. No, więc stwierdziłam, że kupię sobie to i to też będzie fajne do tego koktajlu. I wzięłam od razu 2 butelki, bo jak Wam pokażę, to potem tego nie będzie. Jak zwykle. I tak, zielone smoothie, seler, kiwi, ogórek, trochę dodam tego, sok ananasowy i wzięłam jeszcze, słuchajcie, z tygodnia azjatyckiego wzięłam taką pulpę z mango. W ogóle to jest zarąbiste, bo jak pamiętacie, ja robiłam taki pudding z mango i zawsze musiałam kupić to mango i czekać, aż dojrzeje. W ogóle teraz w Lidlu są na stałe w ogóle. Oprócz tego i teraz w tygodniu azjatyckim jest pulpa z papai, z banana i jeszcze z czegoś trzeciego, więc w ogóle spoko. No więc stwierdziłam, że to dodam. Tak. Potem, słuchajcie, <laughs> wzięłam 2 opakowania tego. To chyba kosztuje 13 zł jedno, ale to jest wielkie. Ja, tak jak właśnie Wam mówiłam, wieczorem, czasami jeszcze na kolację, po mojej obiadokolacji, na coś mam ochotę, ale na taką przekąskę i właśnie niesłodką. Więc wzięłam sobie ten taki zestaw antipasti i to jest przepyszne, słuchajcie. Są czerwone papryki czereśniowe z grillowanymi oliwkami. Te oliwki jakie są pyszne, to jest po prostu zgrillowana oliwka, no i te papryczki. Pyszne to jest, więc stwierdziłam, że wezmę sobie coś takiego na przekąskę. I to będzie super, wtedy ewentualnie jeszcze jakieś pieczywko albo nawet bez i będzie super. Ale wymyśliłam właśnie również tą sałatkę i będzie, słuchajcie, sałatka tak, seler, oczywiście wam wszystko pokażę, jak będę robiła, kukurydza, Ananas. A to też nie wiem, czy kojarzycie moją ulubioną, jak chcecie super prostą sałatkę, to kupcie tuńczyk, ananas, kukurydza i wymieszajcie jogurt naturalny grecki albo skyr z curry i mówiłam tuńczyk i to jest pyszna sałatka. No, a teraz właśnie będę robić tak, coś podobnego, seler, ananas, kukurydza, fasola biała, którą ostatnio wrzucałam do tej sałatki z tuńczykiem i ona jest pyszna, bo ona jest w solonej wodzie, więc nie jest taka bez smaku. To kupiłam, bo mam składniki na pizzę i będę robić pizzę. Też ostatnio do tej sałatki z tuńczykiem dodałam trochę tego cheddara i był dobry, więc jeszcze dodamy trochę tego cheddara. Majonez, bo od tych sałatek ostatnio skończyłam słoik majonezu taki wielki. W miesiąc praktycznie. Tak. I to sobie wszystko wymieszam. A, i dodam też trochę tego zielonego selera, bo bardzo lubię. I zrobię właśnie taki sos trochę skyru, trochę majonezu i trochę curry. I do tego kupiłam te polędwiczki z kurczaka. One są pyszne, ja je bardzo lubię. Nawet wiecie co, takie pieczywo z masłem i na to taki kurczaczek to miodzio. Więc taka będzie sałatka. Taki jest plan. Właśnie wzięłam jeszcze dwa skyry. Wzięłam ten pudding wysokoproteinowy, bo on jest pyszny. W sumie to może być jako deser, jakby mi się znowu coś chciało, nie wiedziała, na co mam ochotę. I dwa serki. Teraz wzięłam takie wysokobiałkowe, mlekowita. Nie wiem, ja to jem z miodem. Dzisiaj tak jadłam na śniadanie. Jest super, więc ja chyba się zabieram za robienie tej sałatki, chociaż powiem Wam, że to mnie kusi. A, no i właśnie, miałam Wam przeczytać, bo ja Wam mówiłam o tym, że ja uważam, że moje ciało czasami właśnie to, uważam, że to nie są zachcianki, tylko podświadomie nasz organizm wie, czego nam potrzeba. I oczywiście ja wiem, już słyszę Wasze głosy, że jakbym miała jeść to, co chcę, to bym żyła na czekoladzie, McDonaldzie, pizzy, czy tam wstaw, na co masz ochotę. Ale nie o tym mówię. Mówię o właśnie takich rzeczach, że 100 lat nie jadłam selera i nagle mam ochotę na seler, albo wiecie, tak jak miałam brukselkę, kalafior. I słuchajcie, seler. Wpisałam sobie w Google. Właściwości lecznicze selera naciowego i korzeniowego sprawiają, że jest coraz częściej wykorzystywany w celu osiągnięcia efektów zdrowotnych. Warzywo to stanowi element niemal każdej diety odchudzającej. O tym nie słyszałam. Ponadto seler uważany jest za afrodyzjak, gdyż wykazuje działanie zwiększające potencję.
Także jak tam u waszego pana konar nie płonie, to moją sałateczkę możecie mu przygotować z kurczakiem. Seler posiada wiele właściwości prozdrowotnych i leczniczych. Włączenie warzywa do codziennej diety umożliwia oczyszczenie organizmu z toksyn oraz usunięcie ubocznych efektów przemiany materii. Czyli bingo, dokładnie to, co ja teraz robię. To w ogóle na czym się skupiam, co wam mówiłam. Styczeń, miesiąc oczyszczania fizycznego, zewnętrznego ciała, wewnętrznego, psychiki, dieta mentalna, wszystko. Ponadto seler wykazuje działanie kojące system nerwowy, obniżające ciśnienie tętnicze oraz pobudzające procesy przemiany materii i ułatwiające trawienie. Dodatkowo obniża poziom złego cholesterolu, który może prowadzić na przykład do miażdżycy. Warzywo pozytywnie wpływa również na pracę nerek i serca, łagodzi przebieg dny moczanowej oraz wykorzystywane jest jako naturalny środek lub wspomaga leczenie przewlekłych chorób płuc i zapalenia dróg oddechowych. Więc jak teraz chorujecie, tak jak duża grupa ludzi, no to tak. I co więcej, pomaga trawić tłuszcze, działa moczopędnie i likwiduje zaparcia. Ponadto pomaga w leczeniu reumatyzmu. No i tu jeszcze możecie sobie poczytać, bo tu właśnie jest o tym, że na potencję podnosi libido u mężczyzn. No, także mówię. Ponadto należy wskazać, że seler wykazuje podobne działanie do dostępnych w aptekach leków na potencję typu Viagra. No i tu piszą dalej, że <laughs> warzywo to jednak ma przewagę nad tabletkami na erekcję, gdyż nie powoduje efektów ubocznych, a jego działanie ma pozytywny wpływ nie tylko na zaburzenia seksualne, ale również inne aspekty zdrowotne. Także słuchajcie, robicie sałateczkę z selerem, nie ma za co. Potem upojna noc i będzie cudownie. Tak. Także no, ja się zabieram za robienie tej sałatki, bo w ogóle to będzie mega proste, bo w sumie wszystko muszę tylko otworzyć i tylko to muszę pokroić. I wrzucę do pojemnika, bo ja lubię, jak się sałatka tak, wiecie, trochę przegryzie. No i zaraz Wam pokażę. No, także takie zakupy, tak jak mówiłam, 200 zł. A jeszcze muszę Wam pokazać, bo przyszły do mnie te rzeczy do sprzątania i ten, koniecznie chcę dzisiaj przetestować ten płyn do czyszczenia kabin, tylko w wannie mam kwiaty i to chyba nie jest <laughs> dobre kombo, żeby takich chemicznych rzeczy w zamkniętej łazience używać, kiedy stoją kwiaty w wannie, więc zobaczę, może ta pachira już mi wyschła, bo tą pachirę, która tu stała, teraz włożyłam do mycia i w ogóle jak znowu były w Lidlu te Nie wiem, jak się nazywa, ale to jest to taka połączenie monstery z bluszczem i to zajebiście mi rośnie. I to było takie malutkie, chyba, nie wiem, ja to kupiłam za 12 zł, a teraz jest naprawdę duże, także polecam. I w ogóle były fajne roślinki, no ale tak się zastanowiłam, że ja naprawdę nie mam już gdzie tego stawiać. Nie mam żadnych wolnych doniczek, więc mówię, na razie nie. Na razie się skupię na wyhodowaniu największej monstery na świecie. Dobra, to ja się po prostu zabieram za robienie tego i zaraz Wam pokażę. Co mamy tu pudełko? Aj, chciałam ładne szkło, muszę wziąć plastikowe.
Czy to nie wygląda pysznie? Pyszny jest ten seler, on jest taki... Cała sałatka jest taka słodka. A ten zielony seler jest taki świeży, soczysty i delikatnie słony. Uwielbiam takie połączenia. I do tego teraz dodam skyr wymieszany z majonezem. I mam nadzieję, że z curry, o ile mam. A jak nie, to po prostu dodam jakichś innych przypraw. A, jeszcze ananas, tylko ananasa odsączę na małym siteczku i soku z tego ananasa użyję do smoothie. A w ogóle też, słuchajcie, pyszny sos do kurczaczków albo do frytek to jest majonez z ketchupem pół na pół, 1 do 1 i do tego curry, Boże. <laughs> Curry. To też jest przepis, słuchajcie, mojej byłej, niedoszłej teściowej, dwóch byłych, czy trzech byłych temu. No jakoś tak. Ale super to było. Bo ona właśnie robiła takie jakby stripsy i z kurczaka i do tego taki sos właśnie, 1 do 1, majonez z ketchupem i curry. A ja robię majonez z jogurtem do tej sałatki. Dobra. I to taki żart był, niedoszła teściowa. <laughs> No. Mama mojego byłego dwóch byłych temu. <laughs> Bo to trzeba uściślić, wiecie, bo dla niektórych to jest super istotne. Więc tak.
Już jest pyszna, ale wkładam ją do lodówki, żeby się przegryzła. A kurczaka będę dorzucać oddzielnie. W sensie jak będę jadła dopiero na talerz. A teraz jeszcze sobie zrobię to zielone smoothie z selera w tak zwanym międzyczasie. Powiem Wam, że będę z Wami szczera i powiem, że takie zielone soki nigdy jakoś nie wzbudzały mojego zachwytu. Więc nie wiem, dlaczego dzisiaj mnie tak naszło. I czy to będzie dobre, czy to będzie takie po prostu do wypicia. A zaraz zobaczymy. Dobre. Takie trawiaste w posmaku, ale dobre. Dobre. Dobra, to ja siadam do montowania vloga dzisiejszego. Może uda mi się go jeszcze dzisiaj wrzucić. No i wypiję sobie to, a później na obiad o kolację, bo już jest chyba 16. Tak. A potem wieczorem zjem sobie sałatkę z kurczakiem.
Dobre. Znaczy tak wiecie, dobre na ile dobry może być zielony koktajl z ogórka, selera, ale naprawdę smaczny jak na to, czym jest. No hej, Maluś, hej. No tak, ja wiem. A matka będzie pracować teraz. Tak, takiego zielonego byś chciała. Zapomniałam ci kupić twarożek. Lola liże to przez plastikowy ten. Nie, Loluś, nie dam ci tego. Serio jest zainteresowana. Tadam, czas na sałatkę. Tu mam pokrojonego kurczaczka. Tu mam sałatkę. I tu jeszcze będzie bagieteczka do tego. <clears throat> No, weź pozbieraj te swoje chrupki tam.